Motylki się spotkały, la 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 la, skrzydłami pomachały, la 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 la, ruszyły wąsikami, la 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 la, kiwnęły w dół główkami, la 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 la. Motylki, motylki, nie tracą ani chwilki, wirują dookoła, zabawa to wesoła.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzieci jak kwiaty rosną otoczone troską, ciepłem, miłością. Kończymy pierwszy rok. Dzięki Waszej trosce ta grupa zawsze miała przepiękne uroczystości. To wyście zabiegali o to, aby było im tutaj jak najlepiej i jak najradośniej. I za to wszystko bardzo, bardzo serdecznie na zakończenie roku dziękuję.
Witamy serdecznie zebranych tu gości. Chcemy wam śpiewać, tańczyć i wiersze powiedzieć ładnie. Proszę się nie gniewać, jeśli źle wypadnie, bo my nie aktorzy, tylko małe dzieci. Cieszyć się będziemy, gdy klaskać będziecie. Kwiatki, laki i stokroki, dla mamiki, dla goroki, kolorowe i pachnące, malowane słońce. Znowu przyszła pani wiosna, roztańczona i radosna, rozbudziła kwiaty drzewa, dla niej Ptaszek śpiewa.
Rosną
Sobie kwiatki na łące, na łące. Maki, chabry i różniaki pachnące.
Głośno, wszyscy śpiewają.
Maki, chabry i różniaki pachnące.
Głośno.
La, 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 dookoła ładnie. La, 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 la. Nazbieramy
Kwiatków,
Nie słychać.
kwiateczków. Nazwijamy, nasplatamy wianeczków. Nazwijamy, nasplatamy wianeczków.
A teraz głośno.
Zaniesiemy mamie te dary, te dary.
Głośno.
Uściskamy, utulimy bez miary. Uściskamy, utulimy bez miary.
Wiemy, jak my zbieramy bukiet dla mamy i taty, dobrze? I co będzie dobre do bukietu, to wręczacie tak na z daleka, mówicie proszę, a jak będzie coś niedobrego do bukietu, to mówicie o nie. Zaraz sprawdzimy. To idźcie sobie teraz po łące, podnoście nóżki, tylko żeby się kwiatki nie połamały. Odwróćcie się znowu. Stokrotki, maki, różyczki, kaktusy. No i ostatnie pary. I z parą staniecie przodem do mamusi. Najlepiej jakby chłopczyk dziewczynkę znalazł, dobrze? To gotowe, to już stajesz przodem. Stańcie przodem za jedną rączkę tak do rodziców, żeby rodzice widzieli.
Michał, masz. Proszę.
Na łące, na łące są kwiatów tysiące i tysiąc tęczowych motyli. Na Jest pięknie w tej chwili. Motylki się spotkały. La, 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 la. Skrzydłami pomachały. La, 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 la. Ruszyły wąsikami. La, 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 la. Kiwnęły w dół główkami. La, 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 la. Motylki, motylki, nie ani chwilki, wirują dookoła, zabawa to wesoła.
Są nasi soliści. I Zuzia śpiewa w zielonych sukienkach.
W zielonych sukienkach po zielonej trawie tańczyły dwie żabki na zabawie, zabawie. Kum, kuma, kum, re, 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 słychać żabi śpiew. Kum, kuma, kum, re, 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 słychać żabi śpiew.
Teraz przygrywka mała. Skakały po...
Skakały po łące.
Głośno, Michał.
Przyglądał się księżyc.
Wszyscy.
Kum, kuma, kum, re, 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 słychać żabi śpiew.
W zielonych sukienkach po zielonej trawie tańczyły dwie żabki na żabie zabawie. Kum, kuma, kum, re, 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 słychać żabi śpiew.
Kwiatów świata chcemy zerwać słońce i dać je mamie i tacie złociste i gorące. Teraz was wycałuję, jak można najgoręcej, bo tak was bardzo kocham, że już nie można więcej.
Taka deklaracja.
Drogi tato, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My tu wiemy raz, dwa, trzy. Teraz, tato, zrób to ty.
Dobrze.
My tu wiemy raz, dwa, trzy. Teraz, tato, zrób to ty.
Brawo!
Wszystkie stoły. Tutaj będzie.
Cześć.